Witajcie. Przyszedł czas, że trzeba jechać do Danii na żniwa i na orki. Kolejny sezon. Wielu widzów pisze, że nie może się doczekać kolejnego sezonu. Idę tutaj na stopa. Zaraz coś zatrzymam do Danii. Coś zatrzymam zaraz na stopa. Lecą jakieś dwa ciągniki, zobaczymy, czy mnie zabierze na stopa. Ten nie zabrał mnie. Spróbuję tego drugiego, czy mnie zabierze na stopa do Danii. O, tego spróbuję złapać. Pa, zatrzymuje się. Dzień dobry.
Dzień dobry!
Z pana zabierze mnie pan do Danii do pracy?
Jedziemy do roboty.
Dzień dobry.
Koniec tego leżenia.
Koniec. Ale nabrałeś.
Nasionka. Teraz teleportacja.
Teleport. Welcome back, martinflashgordon.
A na którą będziemy w Kopenhadze?
Za dwadzieścia godzin.
<laughs> Ja muszę na siódmą być w robocie, bo Henning czeka.
Damy radę.
Włączaj turbo. Wszystko masz na C tam. To powinniśmy zdążyć.
C C.
C, C. Co zboże czyściłeś?
Tam przeżyto. Czyścili, zaprawili.
A ten, ile było wilgotności?
To dosuszaliśmy, ja takie kosiłem osiemnaście, siedemnaście i pół, żeśmy przewiali takie piętnaście, piętnaście i pół. Delikatnie, bo to do siewu, żeby wiesz, kiełków nie podpalić na suszarni, nie?
No, no. Halo Henning, już jadę. Ciemno jest, po ciemku jechać.
Światła są!
Ty, ten pierwszy co jechał, nie? Pumą, nie? Czarną. Machałem, mnie nie zabrał.
<laughs>
To gdzie on jechał?
No bo szyba wybita z tyłu, byś zmarzł.
Wybita szyba?
No, rozrzutnik wybity.
Ja cię, a kamieniem?
Tak.
Ale zobacz, nie zabrał mnie, ale ty, dobry rolnik, zabrałeś mnie. <laughs>
Do roboty. <laughs> Umiesz jeździć, będziesz jeździł.
Ty, ale jak jedziesz do Danii, to na dwa, na dwa magnumy orka?
No na linię w tym roku chyba, tak mówię. Tam też pada?
No, pada też tam deszcz. Ty, no zobacz, tu połowę, wszystkie zboże stoi, pa, tu stoi, tu stoi. Zobacz, nic nie pokoszone.
No to słabsze ziemia, nie? No i pada, nie ma jak zebrać.
No, a zobacz, już jest piąty, nie? Sierpnia.
No w tamtym roku któregoś, siódmego czy dziesiątego chyba fajran był.
No.
No ale paliło, nie? No, teraz zobacz po trawie nawet takiej zielono, jak do lasu wejdziesz, to czuć las. A rok temu to kurde masakra była.
Ty, ale ładnie Magnoming cyka na nowych wtryskach.
No elegancko.
Ale co, będziesz e, podpinał go do Lemkena?
Z którego lękana?
No jak, do pługa.
Nie mam obciągni. Muszę obciągi kupić. Bo bez tego na klinach się nie da za bardzo. Może się da, ale przy obrocie strach trochę, nie? Na jednej łapie żeby trzymało.
No.
Bo tak zawsze tutaj ta druga strona obciąga, nie? Te obciągi są.
A
No zwrotny jest, on jest zwrotniejszy od Puma na magazynie. Zobacz, jaki on długi jest i on pół metra od e, ściany zawraca, a Puma na, na styk.
ty, no mój ten trzysta dziesięć stara to ma lepszy skręt niż na przykład John Deere, nie? To co mamy.
No masakra.
Ale ten nowy to już nie to, nie? Trzeba rozblokowywać hamulce jak w sześćdziesiątce prawo, lewo, nie?
Nie, tam już... Tam maska szeroka jest, on tam ma miejsce, żeby on bardziej się łamał, ale maska już go ogranicza, nie? I nie idzie przestawić.
<laughs> Ale jeszcze ty, taki kawał drogi, a już jesteśmy blisko, bo jaka kukurydza.
Na Orlenie hot doga jesz. No, jak na takie ziemię, to ładnie w tym roku w miarę. Trochę za późno deszcz, ale...
Nic nie pokoszone, pa, kukurydza nie pokoszona. Tutaj
Ale to wszędzie w Polsce jest, tak jak się jedzie samochodem, to gdzieś ruszone tylko i tak kradną ludzie z pola, nie?
niepokoszone. No. To nie dość, że zboże tanie, to jeszcze zmokło.
Tam może tanie jak tanie, ale koszty wysokie, wiesz?
Koszty wysokie.
Koszty produkcji, żeby wysokie takie nie były, to jakoś to by było, a to jest kurde...
Słuchaj, wy, wy duży rolnicy w Polsce musicie zrobić tak jak w Danii, że zboże sprzedane już jest na następny rok.
No.
I macie dobrą cenę, śpicie spokojnie, włosy ci nie siwieją.
Wiesz, za ile pracujesz, a nie siejesz i albo kosisz i nie wiesz, za ile w ogóle jeszcze to sprzedasz.
No. Zobacz, Jens sprzedaje zboże, wie za ile sprzedał, za rok i śpi normalnie, nie?
No.
A rzadko było tak, że była super cena, że stracił, powiem ci, przez te trzydzieści lat.
Bardziej stabilnie jest, nie?
Stabilnie było i się żyło, nie?
Włącz. Ojejku, już dzień, dojechaliśmy. O, granica Polski, patrz, polski orzeł. E, granica polsko-duńska, dobra, już jesteśmy prawie.
Czekaj, bo sarny pouciekają.
Ładnie idzie.
Aż koła odpadają.
O, już jesteśmy, patrz, duńskie domy, to już jesteśmy blisko.
No już jest rano, zobacz, wschód słońca.
No, już latarnie się świecą. Trzeba będzie coś stanąć zjeść, co? Masz jakieś kanapki?
Nie no.
Kurde, nie wziąłem słoików z domu.
Wszystko zjedliśmy po drodze.
Ty, słoików nie wziąłem. Ale dobra, słoiki to mi Mirek dowiezie.
Trzeba jakąś rację wojskową wziąć.
Dobra, Mirek, dowie... weź mi słoiki, jak będziesz jechał teraz do, do Kopenhagi, bo zapomniałem słoików. Szoko, to już się zbliżamy tutaj właśnie ten, do tego lasu. Ja sobie przejdę tylko przez las i będę już u Jensa.
Dobra.
To dzięki. To nie zajdziesz, Szoko, na ten, na śniadanie duńskie?
Nie, jadę orać.
Następnym razem, dobra?
Trzeba rzepak siać.
Dobra, to dzięki, powodzenia.
Cześć.
Dobrze, że Szoko mnie przywiózł do roboty tutaj. Przejdę tylko przez ten las. Już jestem u Jensa na farmie. Prześpię się na snopkach. I widzimy się w kolejnym odcinku, już w następnym filmie. Praca na farmie w Danii, sezon czwarty czy piąty? W pierwszym odcinku w tym roku, w tym sezonie.